Dzień dobry wszystkim. Witam serdecznie, Agnieszka z tej strony. Właściwie dzisiaj jest taki znowu spontan, dlatego że nie planowałam nic, ale w związku z tym, że wróciłam z parku z dosyć dużą ilością czeremchy albo czarnego bzu, więc postanowiłam pokazać, jak się robi ocet z czeremchy. Żeby podkreślić działalności takie dobre dla naszego organizmu, powiem, że czeremcha, tak samo jak i większość ciemnoczerwonych owoców i warzyw, ma bardzo dobry wpływ na krew, serce, układ krążenia. Poza tym czeremcha, jak nie mam w tej chwili, bo wszystkie niestety owoce umyłam, jeżeli zbierzemy taką kiść, ona wygląda jak grono, winogrono, a winogrona wyglądają jak pęcherzyki, które mamy w płucach, tak? Pęcherzyki płuc, o których uczyliśmy się w biologii. Więc również i na płuca nam dobrze działa, na całe ciało. Posiada mnóstwo witamin, różnych innych rzeczy. Wita życie. To tyle, jeżeli chodzi o warzywach, owocach, które są podobne do płuc. Jeżeli chodzi na przykład o serce, zauważcie, że jak przekroimy pomidora, on troszeczkę wygląda jak serce, czyli pomidory działają dobrze na serce. Mają dużo likopenów z kolei, tak? Im więcej przetworzone, tym więcej mają tych likopenów. Coś, co bardzo dobrze dla nas działa. <laughs> Jeżeli chodzi o na przykład nasze piersi, kobiece właściwie, to wyglądają jak przekrojona pomarańcza, czyli nawet cytrusy są dla nas wskazane. Jeżeli chodzi o nerki, to zauważymy, że fasola, tak, wygląda jak nerki i dobrze działa właśnie na tamte organy. Na przykład seler naciowy to są długie patyki, które przypominają kości, więc działają na nasz system kostny. Kolejny taki przykład, orzech włoski, który wygląda jak mózg, który dobrze działa właśnie na dobre działalność mózgu. Ok. A jeszcze dla przykładu powiem pieczarki, które jak przekroimy, wyglądają jak nasze uszy i dobrze działają na słuch. Oprócz tego oczywiście, jak wszystko inne, ma dużo, dużo właściwości leczniczych. Więc jak powiedział Hipokrates, niech i pożywienie będzie Twoim lekarstwem, a lekarstwo Twoim pożywieniem, bo powinno nas ożywiać.
Czasami warto zwrócić uwagę, co nas robi takim ospałym, ociążałym, a co nas pożywia i ożywia. Generalnie są to warzywa, owoce. Właściwie ja od 4 lat nie jem mięsa, ponad 4 lat. Niby przypadek. Ja na dzień dzisiejszy nie wierzę w przypadki. Wiem, że tak miało być, że mam nie jeść tego mięsa. To jest moja droga, mój wybór. Nie musi Wam pasować. Prawdę powiedziawszy, jeszcze ileś tam lat temu mówiłam, że absolutnie jestem mięsożercą, ja będę jadła to mięso, bo tak. <laughs> Dzisiaj niestety nie jem mięsa i jest mi z tym dobrze. Czuję się bardzo dobrze, czuję się lżej. Oczywiście czasami jestem zmęczona jak każdy, tak? Może pogoda, może to czy tamto, po prostu codzienne życie, ale na pewno nie jestem bardzo obciążona jedzeniem mięsa i produktów odzwierzęcych. A im mniej, tym lepiej. Tak samo jak możecie dowiedzieć się, już nawet dobrzy doktorzy mówią, że mleko działa bardzo szkodliwie na nasz organizm, dlatego że im więcej tego mleka wypijemy, tym bardziej zwapnia nam kości. Tak? Przeciwieństwo tego, co mówili w reklamie pij mleko, będziesz wielki. Dobrze, trochę odbiegłam od czarnego bzu, ale ja tak lubię czasami poskakać po tematach, bo może jeszcze znowu to będzie jakaś ciekawostka i może ktoś zwróci uwagę, że warto by było jeszcze o czymś porozmawiać. Więc teraz wrócę do czeremchy. Mam przygotowany garnek 5-litrowy, dlatego że urwałam sporo owoców. Proszę bardzo, oto one. Troszeczkę wyglądają jak małe porzeczki. Jeżeli gdzieś się znajdą jeszcze jakieś ogonki, to naprawdę nic się nie dzieje, dlatego że później wszystkie owoce i tak będziemy przelewać, będziemy rozdzielać od wody, czyli octu, który nam zostanie. Więc zwyczajnie wsypuję moje owoce do garnka. Oczywiście, że najlepsza woda byłaby źródlana. I zalewam te owoce wodą. Używam przefiltrowaną, bo myślę, że i tak jest troszeczkę lepsza niż z kranu. Będę musiała dodać wody. Przepraszam, że Was na chwilę zostawiłam. Ta woda mi odcieknie i uzupełnię do 5 litrów. Uzupełnię do 5 litrów, jakie mam w tym garnku, więc jak odcedzę później owoce, jak ocet będzie gotowy, to akurat te owoce pójdą nam do góry. Będzie to czuć, będzie wiadomo, że mamy ocet gotowy. Tak? 2-3 tygodnie, w zależności od czasu, w zależności od tego, jaka jest temperatura na zewnątrz, to trzymamy gdzieś w jakimś takim miejscu, żeby po prostu nam nie przeszkadzało.
I do tego dodaję tylko jedną przyprawę, tak jak do większości moich produktów, ale do tego nic więcej oprócz odrobiny serca. A to działa jeszcze lepiej na właśnie te produkty, tak? Działa dlatego lepiej, że osoba, która lubi robić rzeczy, przygotowywać, czy to są jakieś obiady, czy to są ciasta, te osoby z reguły robią to właśnie z odrobiną serca. Takie coś od siebie, które powoduje to, że to pożywienie jest jeszcze lepsze. Więc ja wiem, że nie każdy lubi. I jeżeli nie lubi, nie zmuszajcie się. Naprawdę się nie zmuszajcie, bo nie tędy droga, tak? Jeżeli lubicie to robić, pamiętajcie o tej szczypcie przyprawy, którą warto dołożyć do swoich produktów, tak? Do swoich wyrobów, czy to są kulinarne, czy gotowanie. Dlatego, że jeżeli robimy to z niechęcią, wtedy niestety taką troszeczkę złą energię wydzielamy, ale nie o tym mówimy. Dzisiaj mówimy o dobrej przyprawie, tak? Która polepszy jeszcze bardziej nasz, akurat w tym przypadku, ocet. Więc, żeby nie przedłużać, a może coś usłyszeliście, że Was zachęci do zrobienia jakiegoś filmu, do przygotowania jakiegoś ciekawego, powiedzmy, ciekawej audycji. Dajcie mi znać. Filmik o tym, jak obniżyłam swoje ciśnienie, albo uregulowałam, może tak, bo najpierw uregulowałam, a później potrzebowałam troszeczkę obniżyć. Opowiem w następnym razie. Ja to sobie powoli poukładam, bo to nie jest 5 minut. To była dosyć długa droga i wiele różnych rzeczy, czynników. Czasami wydawałoby się, że przypadków, ale na dzień dzisiejszy w moim wieku, a muszę Wam powiedzieć, że mam 50 lat, wiem, że nie ma przypadków, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu albo tak zwyczajnie, krótko mówiąc, dlatego, że. Później, po jakimś czasie odkrywamy takie powody i wiemy, że to nie są przypadki. Także tym miłym akcentem życzę wszystkim dobrego wieczoru. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam serdecznie.